Jeśli szukasz pomysłu, którym zaskoczysz swoich bliskich, to koniecznie sprawdź ten przepis na sałatkę z pieczonym burakiem i chrupiącym serem halloumi. Ten przepis posmakuje każdemu. Spróbuj go u siebie w kuchni, napisz komentarz, jak przepis Ci się podoba, zasubskrybuj mój kanał i zostaw łapkę w górę. Smacznego!
Do sałatki wykorzystuję gotowane buraki, które można kupić w sklepach. Buraki oraz ser halloumi kroję w drobną kostkę. Składniki do przygotowania sałatki znajdziesz na końcu filmu. Buraki układam w naczyniu żaroodpornym, doprawiam je solą oraz pieprzem. Polewam niewielką ilością oliwy i dokładnie mieszam. Obok układam pokrojony ser. Składniki piekę w dwustu stopniach przez około dwadzieścia minut, aż ser będzie złocisty. W międzyczasie nasiona słonecznika prażę na suchej patelni, aż zaczną przyjemnie pachnieć. W naczyniu układam szpinak lub rukolę, następnie dodaję upieczonego buraka oraz ser. Sałatkę posypuję prażonym słonecznikiem i polewam ją miodem. Pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał i zostawić łapkę w górę. Smacznego!